Natomiast argumenty mówiące o tym, że trzeba ją zlikwidować, takich argumentów jest wiele. Przede wszystkim kondycja finansowa powiatu, zmniejszająca się liczba uczniów, skracam bardzo, ale kolejne to no przede wszystkim dwie trzecie tych uczniów mieszka na terenie miasta Lubina. Między, bo tak jak powiedziałem, będziemy korzystać z innych możliwości. Gdyby tam się udało szybciej, to, to wtedy oczywiście nie wykorzystamy całej kwoty. Wykorzystalibyśmy, pod warunkiem, że kredyt zostanie zaciągnięty i udzielony. I teraz przechodzę jak gdyby do właściwej części odpowiedzi, dlaczego wycofujemy, ponieważ no, no są duże wątpliwości, bardzo duże, coraz większe właściwie z dnia na dzień, że takiego kredytu żaden bank nam po prostu nie udzieli, bo oznaczałoby to, że będziemy mieli wskaźnik zobowiązania zadłużenia około pięćdziesiąt osiem procent przy granicy możliwości sześćdziesięciu procent. I dlatego wycofujemy to, ponieważ
Uważam, że jest to bardzo poważne niebezpieczeństwo i ta prognoza, tak jak powiedziałem, w tym roku jest jeszcze prawdopodobna, że się sprawdzi, bo subwencja wpłynie do budżetu powiatu, z budżetu powiatu wypłynie do gminy miejskiej Lubin. Natomiast w roku dwa tysiące dwunastym ona wpłynie już do budżetu miejskiego i nie wpłynie już do budżetu powiatu, czyli nasze dochody zdecydowanie się obniżą. Tym samym nasza y, równowaga będzie bardzo wątpliwa, poziom zadłużenia wzrośnie y, w sposób y, no, niezwykły. Moim zdaniem według takich bardzo pobieżnych obliczeń to może być nawet dziewięćdziesiąt procent i wtedy no, zagrożenie zarządu komisarycznego jest bardzo prawdopodobne. Ale jeszcze później uzupełnię przy kolejnych punktach. Dziękuję bardzo.
o przekazanie szczegółów. Natomiast e, odpowiadając wprost, chciałbym powiedzieć, że nie ma zagrożenia, mimo że rzeczywiście pan radny ma rację, że nasze te wskaźniki ulegną jakiemuś tam minimalnemu, minimalnemu pogorszeniu, pogorszeniu. Natomiast ten zasadniczy wskaźnik, jeżeli chodzi o procent zadłużenia, to zgodnie z prognozą, bo to analizowaliśmy długo i skrupulatnie z panią skarbnik, mam tą, ją tutaj przed sobą. Jeżeli chodzi o prognozę na rok dwa tysiące dwunasty, to zadłużenie to miałoby wynieść sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent. I owszem, jest przekroczony ten wskaźnik, ale nie ma zagrożenia i to absolutnie żadnego, ponieważ um, miałem podać przykład artykułu umieszczonego, nie tego w swojej wypowiedzi, ale artykułu umieszczonego dwa dni temu w Rzeczpospolitej, której specjalisty, fachowca oczywiście w branży finansowej, finansach publicznych w ogóle, który stwierdza jednoznacznie, że nawet przekroczenie siedemdziesiąt procent tej granicy, jeżeli chodzi o e, zobowiązania, e, powoduje owszem zapalenie światła, ale nie czerwonego, nawet nie czerwonego, tylko pomarańczowego. Także to, e, że tak powiem, nie ma